Słuchajcie, dzisiaj ciąg dalszy budowy tej konstrukcji mojej. Chcę Wam pokazać, jak się przenosi poziom w bardzo prosty sposób. Może przez wielu zapomnianych, bo teraz są te poziomice laserowe i tak dalej, i tak dalej. Ale ja to zrobię starą metodą. Będziecie wiedzieli, jak to się po prostu robi w bardzo prosty sposób. Słuchajcie, tu jest przymocowany wężyk, zwykły wężyk, taki przezroczysty, do tego pierwszego słupka, tak? Tam jest ostatni, tu jest pierwszy. I on tutaj idzie, idzie, jest długi, kupiłem 20 metrów. I mocujemy ten wężyk tutaj na ostatnim słupku. On jest zamocowany tutaj do takiej listewki, przyłapany opaską, bo tego kawałka mi tutaj braknie. Teren idzie po prostu w dół. Także muszę dospawać tutaj kawałeczek, a nie wiem ile, zobaczę. W każdym bądź razie no niedużo, widać to mniej więcej po tym sznurku. Tamten słupek ostatni jest jak najbardziej dobrze, na dobrej wysokości i na takiej wysokości będzie środek właśnie tej całej konstrukcji, tego stelażu. Natomiast tam na końcu mi braknie. I zobaczymy w środku, jak to wychodzi, nie? Jak tam dospawam ten kawałek, więc teraz Wam pokażę, jak to się robi. Słuchajcie, bierzemy konewkę z wodą i lejemy po prostu wodę w ten wężyk, wypełniając go. Musimy nalać tyle wody, żeby go wypełnić, żeby ona tutaj wypływała. Ten wężyk jest tutaj na poziomie, no właśnie, ten wężyk jest na poziomie tego słupka. No i musimy go po prostu wypełnić całego do tego momentu, aż będzie ta woda wypływać. No właśnie. Czyli powoli, powoli uzupełniamy.